To najlepsze tanie i trwałe perfumy na lato. Więc jeśli nie chcesz wydawać fortuny na perfumy, zapisz ten film i zostaw obserwację. Paris Corner Memories of Summer to może być Twoja najlepiej wydana stówa w te lato na perfumy. Nie chcę rzucać, że pachną identycznie jak Symphony od Louis Vuitton, ale na pewno nie dzieli ich ponad 2000 zł różnicy. I jestem pewny, że będzie o nich głośno, a kurierzy z InPostu będą mieli co robić. French Avenue w kolaboracji z Aromatixem wypuściło ostatnio sporo dobrego towaru na rynek, a Platine Blanc to obecnie chyba najlepsza alternatywa dla Torino 21. Kosztuje mało, a trzyma się skóry, jakby miał w umowie obowiązkowe nadgodziny. Moscow Mule od Paris Corner w opinii wielu pachną lepiej niż perfumy, na których zostały wzorowane. Inspirowane kultowym koktajlem, tylko że tutaj nie musisz go pić, żeby mieć szansę na small talk z koleżanką z pracy. Cytrusy, mięta i nuty ozonowe. Bezpieczne perfumy na niebezpiecznie wysokie temperatury.